W tym odcinku powiem o nowej bazie demonstracyjnej Oracle'a, jak ta jest zwana HR, tak, to jeszcze jest baza OE. Tym razem ją ściągnąłem z forum Oracle'a, była na forum Oracle'a, więc Ctrl V to jest ta baza. Dodawane są nowe tabele do bazy HR, więc można po prostu zalogować się na użytkownika HR, bo to jest domyślnie instalowane przy instalacji. Ten użytkownik, jak go uruchomić, to jest od razu w pierwszym odcinku. I następnie wczytujemy tą tabelę OE. Ona się podłączają się te tabele do tych tabel i są jakby dodatkowymi tabelami typu klienci, zamówienia, no i zamówienia order items, czyli kolejne jakby pozycje w zamówieniu. To jest najważniejsze chyba trzy tabele. Product Information to po prostu informacje, rozwinięcie Product ID, tak. Także uruchamiam ten skrypt, trzeba go sobie przypastować. Odnośnik jest pod wideo w opisie filmu. Jak widać, już jesteśmy przy samym końcu. Całość się wczytała i zakomitowała, gdyż commit jest na samym końcu, zatem nie musimy już komitować. Teraz wystarczy tylko zobaczyć, co jest w poszczególnych tabelach, tak? Tabel jest od razu więcej, jak widać. Możemy je sobie wszystkie wyświetlić. Są View, Data Modeler, Browser, Titled, New Relational Model. Następnie w New Relational Model można to czasami zaznaczyć, żeby był visible, jak pyta się. Przenieść, nacisnąć na Tables, Shift, ostatnia tabela, czyli Warehouses i przenieść myszą. Następnie trzeba to rozplątać. Jobs, Departments, Orders. Aha, Countries tutaj przerzuciło te tabele, które powinny być tutaj.
No już mniej więcej widać całą strukturę. Widać, że orders zawierają w sobie Customer ID z Customers. Pracownicy są zupełnie osobno. Co prawda jest tu z każdym klientem jest związany jakiś pracownik. Tak, widać. Prowadzi go. Następnie mamy zamówienia i w zamówieniach pozycje zamówień. Przyjrzyjmy się tym, czyli Product Information, Product ID, no i zwykły tam opis jakichś produktów. Tym razem widać, że to komputerowy jakiś sprzęt. Następnie ilość klientów, ilu jest klientów? Jest ich 319. Jak wyglądają order items? Order ID, line item, czyli kolejne zamówienie jakby w tym zamówieniu, kolejna pozycja. No i ta pozycja jest jako product ID się ujawnia, jest jej unit price i jego ilość tego produktu. Zamówienia z kolei to jak widać w zamówieniach jest customer, tak, ID zamówienie i order total. Order total, czy to może być? Policzmy na przykład 22442. Sumując unit price z order items, unit price razy quantity, tak? Dla każdego elementu, który jest w tym zamówieniu. To wyjdzie 52471. No i wchodzimy na zamówienia. Rzeczywiście jest taka sama liczba tutaj dla tego zamówienia. Każde zamówienie ma oczywiście swoją sumę, czyli order total to tak naprawdę właśnie, jeśli byśmy tutaj dali gwiazdkę, Order total to tak naprawdę unit price razy quantity dla wszystkich tych elementów. I jak widać, to order total się powtarza, gdyż to jest złączenie dwóch tabel. Order items order oczywiście po order ID, czyli identyfikatorze zamówienia. I dla jakiegoś szczególnego przypadku, kiedy ten order ID równa się tak tyle. Ma taki identyfikator dla jednego zamówienia.